Maria Konopnicka. Prania. Pucu, pucu, chlastu, chlastu. Nie mam rączek jedenastu. Tylko dwie mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzyk wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę i wykręcę, choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, Ale nie chcę się już chwalić. A u pani? Jakże, dziadki? Czy też brudzą swe manatki? U mnie? Ach, to jeszcze gorzej. Zaraz zdejmuj, co się włoży. Ja i praczki już nie biorę, Tylko co dzień sama piorę. Tak to praca zawsze nowa. Gdy kto lalek się dochowa.